Tak? A już
No właśnie, porozmawiamy o tym, co słychać, bo rok temu na ramówce T V N-u, słuchaj, wypytywałem cię, czy to w ogóle jesteś gotowa na miłość. I ty powiedziałaś, że w sumie nie wiesz, ale chciałabyś być.
Powiedziałam wtedy, że nie wykluczam, yy, ale też jakoś bardzo specjalnie się nie szykuję. Jak mnie znajdzie, to mnie znajdzie.
No i zobacz, jak się stało, znalazła.
W ogóle moje życie jest tak niesamowite i pełne przygód i czasem mam wrażenie, że w ciągu tygodnia dzieje się tyle, co u na przykład mojej siostry w ciągu miesiąca. No i rzeczywiście minął rok i jesteśmy znowu w tym samym miejscu, ale zupełnie w innej sytuacji.
No właśnie, w skali od jeden do dziesięciu, jak bardzo jesteś szczęśliwa dzisiaj?
E, Wiesz co, ja sobie zostawiam furtkę zawsze, myślę, że może być dużo, dużo lepiej. Doceniam bardzo to, co mam, ale ja mam zawsze trochę tego apetytu na więcej, więc daję ósemkę. A myślę, że powiem dwanaście albo dziesięć, nie, ósemkę.
Nie, słuchaj, śmiesz się, myślałem takie dziewięć i pół, no ale niech będzie ta ósemka, niech ta, niech ta furtka będzie.
Dobra, niech strata będzie dziewięć, nie, ja czekam na więcej i jest takie osiem i pół, dobra, osiem i pół.
Dobra, zostajemy przy osiem i pół, w takim razie co na te osiem i pół się składa, słuchaj?
Ach, a może mi zadaj konkretnie pytanie, o co chcesz zapytać?
No słuchaj, no o partnera chcę spytać, jak się spełniasz i jak w ogóle doszło do tego, że on cię poderwał?
Nie, w ogóle poznaliśmy się w tak kosmicznych okolicznościach, że jakbym ci teraz to opowiedziała, to byś na pewno...
Dawaj w takim skrócie.
Nie, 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 to jest moja słodka tajemnica, ale naprawdę poznaliśmy się w nietypowy sposób. Na początku rozmawialiśmy ze sobą w ogóle jakby z niezamiarem bycia i potem nagle mnie olśniło, że to jest, kurczę, taki wartościowy, niezwykły mężczyzna, tutaj mnie wspiera, jest obok mnie, dla mnie oparciem, ja tu się oglądam, nie wiadomo za czym, jak ja tutaj mam taki skarb pod pachą, no i jesteśmy.
Czyli można, można powiedzieć, że nie byłaś zdecydowana, że jednak trzeba było troszeczkę, mm, musiał o ciebie powalczyć.
Wiesz co, zawsze to jest trochę tak, że ja miałam takie wyobrażenie romantycznej miłości, że jest grom z jasnego nieba, dostaje strzału i jest, wiesz. I, a tu się okazuje, że już nie jestem nastolatką, tylko jestem podwójną nastolatką. Yy, już jestem panią w średnim wieku, to się tak mówi? Nie, jak to się mówi?
Nie mówi się w ogóle, nie, nie używamy tego, nie, ważne, że się nie wygląda.
No nie mówi się w ogóle, jestem, jestem, a dziękuję ci bardzo. <laughs> Mam nadzieję, że to był taki pokrętny komplement. Nie, wydurniam się, słuchaj, szczerze mówiąc to jakby już nie jestem nastolatką i ta miłość wygląda trochę inaczej niż jakby w wyobrażeniach e, wcześniejszych i rzeczywiście to było takie bardzo dojrzałe. E, nie mówię, że jest bardzo wyważone i stateczne, bo jest naprawdę pełne niespodzianek i mnie zaskakuje, ale rzeczywiście było to w zupełnie inny sposób niż zawsze sobie wyobrażałam.
To słuchaj, teraz pytanie, które zadałem ci na Instagramie z, z plotka, ale niestety no nie, od, nie odpowiedziałaś. Słuchaj, jak Tosia zareagowała na nową osobę w swoim życiu?
E, wiesz co, było to bardzo naturalne, ponieważ jakby mm, nie robiłam z tego też jakiegoś wielkiego wydarzenia, po prostu poszliśmy razem na obiad. No i mój partner ma niesamowite podejście do Tosi i niestety jak pytam się, Tosiu, chcesz się pobawić z mamą czy z? To Tosia mówi, wolę z, sorry mama, idź sobie. Więc chyba nie mogłam lepiej trafić, <laughs> bo nie chcę zdradzić imienia.
A czemu mówisz pan z? No właśnie, dlaczego?
Bo już mieliśmy trochę przebojów związanych z prasą, ale nie będę wam opowiadać, bo nie uwierzycie. Natomiast tak, jeżeli Tosia ma do wyboru, czy chce się pobawić ze mną, czy z moim nowym partnerem, to wybieram mojego nowego partnera.
Słuchaj, mm, czy mm, jakie ciebie najbardziej kręcą randki? W sensie, co trzeba zrobić, żeby zaskoczyć Sylwię Bombę na randce i też sprawić, żeby ona była w pełni zadowolona, usatysfakcjonowana?
No właśnie, będziesz zaskoczony, bo dla mnie to są bardzo proste rzeczy, bardzo...
Nie jestem zaskoczony, bo ja też takie lubię.
No właśnie, najprostsze. Lubię różyczkę. Pamiętam, miałam taką randkę z moim aktualnym partnerem, gdzie szliśmy po starym rynku i on mi kupił od takiej starszej pani, tych pań mi zawsze jest bardzo szkoda, e, kupił mi malutki bukiecik dla mnie i dla Tosi drugi. E, jedliśmy lody i moja Tosia e, chciała tańczyć, więc mój partner wrzucił e, pieniążki temu panu, co tam grał na gitarze i moja Tosia była przeszczęśliwa i to było dla mnie idealna randka, wiesz, jakby to nie są wielkie rzeczy, czasem naprawdę bardzo drobny gest yy, powoduje, że czuję się wyjątkowa. To nie jest tak, jak większość ludzi myśli, że yy, no musi być helikopter, Majorka, dokładnie, tutaj królowe życia, tu gdzieś żony Hollywood, absolutnie nie.
Majorka jakaś, wiesz.
Bardzo zwykłe rzeczy, jedna różyczka, yy, takie właśnie najpiękniejsze gesty są takie najmniejsze dla mnie i to jest i, i, i w tą stronę.